Cześć! W tym poradniku pokażę Wam, jak ściągać filmiki z YouTube. Po pierwsze, wchodzimy w swoją przeglądarkę internetową, wpisujemy następny link Save to P C Download. Klikamy w ósmy link Save to P C Download. Jak widzicie, tu pisze Download. Naciskamy Download. Naciskamy jeszcze raz Download. I po kilku sekundach się nam pobierze. Jak widzicie, pisze zapisz. Zapisujemy. Ja nie muszę, bo już mam. Tak, przerywam to. I teraz wam pokażę, jak on działa. Najpierw go uruchamiamy. Teraz włączamy YouTube. I wpisujemy jakiś tam film, jak, jaki nas interesuje. Na przykład muzykę, filmik. Ja piszę jak, jak anioła głos, do przykładu. No i klikamy, jaki chcemy tutaj. Ja na przykład pierwszy, no pierwszy cisnę. I teraz, jak chcemy mieć ten y, filmik na swoim komputerze cały czas, że nie musimy go odtwarzać na YouTubie, to ten, jak widzicie, tutaj jest taki link, to kopiujemy go. Kopiujemy go stąd. I jak widzicie, trzeba wpisać i dajemy go tu. I teraz, jaki chcemy tutaj partycję, na przykład F, jakie wy tam macie, ja nie wiem. I teraz ja tutaj zmienię na, na M, partycję M i dajemy start. I teraz trzeba chwilę poczekać, że aż się załaduje tutaj, jak widzicie. Teraz trzeba chwilę poczekać. Jak filmik trwa dziesięć minut, to będzie bardzo długo się ładowało. Teraz musimy poczekać chwilę, około trzech minut, żeby się załadowało. Albo dwóch.
Dobrze, trzeba jeszcze chwilę poczekać. Oprócz tego jeszcze raz będzie się ładowało. Jak widzicie, jeszcze raz będzie się ładowało. Tylko teraz trochę szybciej. Jak nam się załaduje do końca, to musimy wejść na start. Potem proszę nie denerwować się. Teraz się ładuje, pokażę wam wszystko. Dobrze, teraz nam, jak widzicie, załadowało się. Teraz wchodzimy w start, mój komputer, tam gdzie zapisaliśmy swój film. Ja zapisałem film na dysku M. Jak widzicie, jest. Teraz go uruchamiamy.
Jak anioła głos usłyszałem ją.
Jak widzicie, wszystko działa, muzyka działa. To tyle w tym poradniku.